W dzienniku Gazecie Prawnej, moim zdaniem dość przełomowy wywiad ze Zbigniewem Jakubasem, który jako chyba jeden z pierwszych biznesmenów mówi głośno, że jest za tym, by ci, którzy zarabiają najwięcej, płacili jednak wyższe podatki. A tą granicą miałoby być sześćset tysięcy zarabianych rocznie i wtedy ci ludzie powinni płacić podatek być może nawet czterdziestoprocentowy. Ale mówi też bardzo ciekawe rzeczy o relacjach między państwem a przedsiębiorcami. Właściwie to jest żal przedsiębiorców do tego, że na, nawet nie za to, co państwo robi, ale za to, czego państwo nie robi. Posłuchajcie państwo. W Polsce nikt nigdy nie został rozliczony za brak działań i niepodejmowanie decyzji, natomiast za podejmowanie decyzji owszem. Ten bezwład trwa nadal. Osiem lat rządów Platformy Obywatelskiej nic nie zmieniło. Panuje nieufność i z biznesem nikt nie chce teraz rozmawiać. Proszę zwrócić uwagę, że od dekady nie ma praktycznie żadnych projektów typu P P P, partnerstwo publiczno-prywatne. Niektórzy mówią pół żartem, że trzeba by od razu dodać jeszcze jedno, czwarte P, bo bez prokuratora w takich przedsięwzięciach już nic się nie uda.